Chciałam zagrać w Forspoken, bo po trailerze naprawdę bardzo mocno zajarałam się systemem walki, który tam zobaczyłam. Dynamiczny parkour połączony z magicznymi umiejętnościami naszej głównej bohaterki oraz sama żeńska główna bohaterka, których nieustannie poszukuję w grach, tych ciekawych, interesujących oczywiście. Dlatego zagrałam w Forspoken, ukończyłam i już z tego miejsca mogę Wam powiedzieć, że ta gra na pewno wyląduje na mojej liście największych rozczarowań growych roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A teraz zapraszam Was posłuchać, dlaczego tak się stanie. Forspoken to gra akcji T P P z elementami R P G, w której na samym początku gry poznajemy naszą główną bohaterkę Frey. Lubię damskie bohaterki, nie ukrywam, bo zawsze szukam postaci pokroju Lara Croft, BloodRayne, Faith czy Aloy, która zatrzęsie moim światem i da się zapamiętać. I miałam takie delikatne nadzieje, że Frey może dołączyć do tego chlubnego grona, ale niestety jest to postać napisana wybitnie niespójnie. Frey poznajemy, kiedy właśnie odpowiada przed sądem za drobną kradzież. Ma jednak dziewczyna szczęście, bo pani sędzina ma miękkie serce dla młodych, którzy zeszli ze ścieżki prawa i dość szybko wypuszcza naszą główną bohaterkę na ulicę Nowego Jorku. Nie jest to najlepszy początek, ale gram dalej, może będzie lepiej. Niestety trzy minuty później Frey wdaje się w porachunki z damskim nastoletnim gangiem, ucieka i zamyka się w swoim mieszkaniu z kotem. Wkurzone ganguski podpalają cały budynek, potencjalnie zabijając dziesiątki osób, bo chcą dopaść Frey. Dziewczyna zabiera kota pod pachę, zostawiając jednocześnie w mieszkaniu wielką torbę z pieniędzmi, tylko po to, aby spłonęły, potrzebnymi na zmianę jej sytuacji życiowej, i ucieka. Te wszystkie absurdalne wydarzenia prowadzą naszą bohaterkę do tego, że siada ona w konkretnym miejscu, gdzie przed laty porzuciła ją matka i tam znajduje złoty ornament, złotą bransoletkę, która przenosi ją do magicznego świata Ati, gdzie będzie musiała podjąć walkę z tantami, magicznymi władczyniami tegoż świata.
You're special.
Tutaj pozwolicie odrobinkę przystanę, bo muszę odetchnąć. Fabuła całej gry jest niestety banalna. Niemal od razu domyślamy się zakończenia. Bardzo szybko zaczynamy dostrzegać ogromne dziury fabularne i to nawet nie dziury, kratery, bowiem fabuła Forspoken i jej absurdy wystarczyłyby mi na długi odcinek, pewnie godzinny, w którym mogłabym wam wskazać, jak wiele jest tam niedociągnięć i głupotek fabularnych, które niszczą cały klimat gry. Bardzo ciężko uwierzyć w naszą główną bohaterkę, która co chwilę zachowuje się niestosownie do sytuacji. Raz cieszy się z zabijania i potęgi swojej mocy podczas walki, tylko po to, aby potem gra dała nam dwuminutowy filmik, jak łka ona nad jedną z postaci, którą przed chwilą unicestwiła. Raz Frey jest bohaterką, a zaraz potem rozbestwioną nastolatką, która nie dostała swojego sojowego latte.
You're special.
Ton emocjonalny gry bywa tak nietrafiony w tak wielu sytuacjach, że z niedowierzaniem spojrzałam na twórców scenariusza, bowiem za opowiedzianą w grze historią czuwali między innymi Gary Whitta oraz Amy Hennig, która wcześniej należała do zespołu Naughty Dog. Całość wygląda jednak, jakby twórcy scenariusza mieli zupełnie inne plany, ale siedzieli w dwóch odciętych od siebie pokojach i postępy fabuły przekazywali drugiej stronie przez lustro weneckie, pokazując kolejne elementy w grze niczym kalambury. Wynikiem tego jest maksymalnie niespójna fabuła, nieprzyjemna postać, a relacje między postaciami niestety nie istnieją. Niemal najważniejsza relacja pomiędzy Frey a noszoną przez nią bransoletą, która ma własną osobowość, zamiast być ciekawa, jest zwyczajnie nudna. Ogólnie słowo nudna to było coś, co najczęściej cisnęło mi się na usta w trakcie rozgrywki. Ale może skończę już to marudzenie na fabułę, bo mamy do opisania cały świat Athii. Niestety tutaj nie rozwinę się aż tak bardzo, bo jest to jeden z tych przykładów, w których otwarty świat jest tak pusty jak M M O z początków lat dwutysięcznych. Pamiętacie te czasy, kiedy była ogromna mapa, a na niej postawiono kilka powtarzających się asetów? To jest właśnie Athia. Kolejne biomy w grze wyglądają niemal identycznie, a magii nie czuć w nich za grosz. Pojedyncze miasta i osady rozrzucone na mapie wyglądają jak kartonowe domy, w których nigdy nie żyli ludzie. I nie chodzi mi o to, że żyli oni przed setkami lat. Wyglądają jak te kartonowe, płaskie domy budowane na potrzeby starych westernów bez głębi, pozostawiając za sobą poczucie sztuczności i zupełnie niepasujące do miejsc, w których się znajdują. Na pustyniach stoją domy o architekturze domków w Alpach, a w górzystym terenie ktoś wybudował płaską, prostokątną fortecę. Mogę to podsumować dwoma słowami. Jest pusto i nudno. Twórcy też bardzo korzystnie, przynajmniej dla siebie, rozwiązali problem ludzi, których na tej mapie nie ma, bowiem jedyni ludzie w grze są bardzo wygodnie zamknięci za murami jedynego miasta. <clears throat> I wybaczcie, ale muszę to powiedzieć i zrobię to tylko i wyłącznie raz. Nazwę miasta, do którego trafiamy na samym początku gry i w którym skryli się wszyscy ludzie, nosi nazwę Cipal. Reszta dostępnego dla naszej głównej bohaterki świata została skażona czymś o nazwie Break, co oznacza, że nie ma w nim ludzi, ale są potwory. Konkretnie to jakieś dziesięć gatunków, bo Forspoken cierpi również na brak ciekawych modeli przeciwników i powtarza ich w nieskończoność, aż krew wam stanie w żyłach z nudy. Każdy kolejny biom, który odwiedzamy w trakcie rozgrywki, jest niestety bardzo nieciekawy i zwyczajnie pusty. Są niby różne aktywności. Można choćby nawet walczyć w podziemiach, aby zbierać doświadczenie i wykonywać wyzwania, walczyć w ruinach, aby zdobyć nowy naszyjnik lub pelerynę, walczyć w wieży, aby zdobyć magiczne paznokcie. Tak powiedziałam paznokcie, zaraz do tego wrócę. Walczyć na ukrytych arenach, odkrywać monumenty, które rozwiną nam obronę, odkryć swojego zwierzęcego towarzysza, który będzie z nami mieszkał w jednym z setek identycznych domków schronienia i ponownie walczyć z większymi wersjami bestii, które już spotkaliście, rozrzuconymi na mapie. Tak więc wszystko sprowadza się do niekończącej walki, raz za razem. Walka w Forspoken na szczęście jest całkiem udana, może poza jednym elementem.
Jeśli miałabym wskazać coś, co zasługuje na uznanie i brawa, to właśnie jest to walka połączona z parkurem. Nasza główna bohaterka dzięki magicznemu parkurowi porusza się bardzo szybko, wspina na góry niczym najlepszy cyrkowiec, a wraz z postępem gry może nawet ślizgać się po wodzie, wykorzystując swoje rozszerzające się moce magiczne. Jest dynamicznie i robi to wrażenie. Na początku Frey dysponuje tylko jedną paletą zaklęć, ale z czasem rozszerza się ona o kolejne i o kolejne, aż do samego końca, gdzie niedługo przed końcówką otrzymujemy jeszcze jeden wachlarz zaklęć, którego zapewne nie zdołacie rozwinąć. Bowiem aby rozwinąć kolejne zaklęcia w grze, trzeba zrobić dwie rzeczy. Najpierw pozbierać porozrzucane po krainę takie małe fontanny magicznej energii, potem wykupić zaklęcie. Jednak aby faktycznie posiadać zaklęcie, dajmy na przykład na to trzeciego poziomu, musimy jeszcze wykonać wyzwania. I osobiście uważam, że jest to zwyczajnie głupie, bo po pierwsze zupełnie nieintuicyjne, że po wykupieniu zaklęcia musimy ustawić jeszcze na nim znaczek wyzwania i wykonać go, aby w ogóle mieć jakieś zaklęcie na trzecim poziomie. Jeżeli się nie zorientujecie, to tak jak ja przez pół gry będziecie przekonani, że macie zaklęcie trzeciego poziomu, a tu figa. Nie wykonałam zadania i walczyłam z bossem z zaklęciem na pierwszym poziomie. Ten specyficzny pomysł nie dość, że ogranicza nam postęp, bo takich wyzwań naraz można robić tylko i wyłącznie trzy, to jeszcze blokuje rozwijanie magii, bo kiedy wreszcie otrzymujemy pełną paletę zaklęć tuż przed finałem, to niemal na sto procent nie zdążycie tych wyzwań wykonać, co oznacza, że nie będziecie w stanie tej magii rozwinąć. Przez taką decyzję designerską ja wciąż byłam skupiona na tylko i wyłącznie jednej palecie zaklęć ognia, którą rozwinęłam po prostu najbardziej, bo do reszty niestety nie ukończyłam wyzwań, choć wszystko w menu w teorii miałam na trzecim levelu. Jest to wyjątkowo dziwne połączenie bardzo dynamicznego systemu walki z bardzo ograniczającą mechanikę, która zmusza nas jako gracza do przechodzenia w gry w trybie New Game Plus, aby rozwinąć wszystkie możliwości magiczne. Jednak u mnie to nie nastąpi, bo gra pomimo tak niesamowitej dynamiki walki i parkouru znudziła mnie też tak mocno, że niestety nie mam ochoty grać ponownie tylko po to, aby poznać kolejne zaklęcia i je ulepszyć. Dodatkowo podczas walki otrzymujemy nieustannie punktację za styl, co jest klasyką zaciągniętą z japońskich gier, ale jest to boleśnie niesatysfakcjonujące, bo zaledwie jeden cios przeciwnika obniża naszą punktację z oceny pięć na marną dwóję, przez co i ja zarzuciłam w ogóle staranie się w pewnym momencie, aby w ogóle o tą punktację dbać. Aby wzmocnić nasze zaklęcia i moc magiczną, możemy też ulepszać nasz ekwipunek, którym jest niestety tylko i wyłącznie peleryna lub naszyjnik. Wraz z odkrywaniem świata możemy poszukać sobie oczywiście nowych peleryn i naszyjników. Dobrze, że ten ekwipunek pojawia się na naszej bohaterce i zmienia nieco wygląd wraz z kolejnymi ulepszeniami, Ale ponownie powtórzę się, wiało nudą. Ciekawostką natomiast były dla mnie paznokcie. Ja wiem, że jest to pomysł nie dla każdego, ale nasza bohaterka może malować paznokcie w nowe magiczne wzory, aby zwiększyć swoje możliwości jako czarodziejka. To uważam była bardzo ciekawa odmiana i pomysł, który miał nawet sens. Minusem było wprowadzenie do tego pomysłu, bo gra nie daje nam nigdy na tyle ciekawych zadań pobocznych, aby cokolwiek z tego utrwaliło się nam w pamięci. Zadanie, które prowadzi nas do zdobycia paznokci, już wyleciało mi z pamięci i nie lepiej jest z innymi pobocznymi questami, które wykonałam w trakcie grania w Forspoken. Może poza jednym, najgłupszym z nich oficjalnie, baranami. Jednym z pierwszych questów, jakie mamy wykonać, który prowadzi nas przez mechanikę questów pobocznych, jest karmienie baranów, czy też owiec, bo w sumie już nie pamiętam. Spędziłam na tym głupim zadaniu prawie dwadzieścia minut, biegając i szukając, który z nich jest do nakarmienia. Kompletna strata czasu, nieciekawa i nudna aktywność, która miała nas wprowadzić do zadań pobocznych, ale spowodowała, że trzymałam się od nich z daleka, jak tylko długo mogłam. Zrobiłam wprawdzie jeszcze kilka z nich w trakcie trwania gry, ale każdy z nich był tak pasjonujący jak gapienie się w pomalowaną na biało ścianę. Niestety tak samo N P C, którzy otaczają nas w trakcie gry, są jak statyści poustawiani na scenografiach filmowych. Modele się powtarzają i opowiadają całkowite pierdoły. W pewnym momencie rozgrywki w mieście zostaje zorganizowana impreza, podczas której musimy podejść do tuzina postaci i wysłuchać pasjonujących dialogów brzmiących „Jestem taka szczęśliwa” albo innej odmiany tego wewnętrznego bólu egzystencjalnego dającego ekscytację, jakie oglądamy na ich twarzach. Wszystko to w trakcie rozgrywki było opatrzone bardzo przyjemną muzyką, która zadziałałaby na pewno, gdyby tylko była tłem dla czegoś ciekawego. Niestety Forspoken miało ogromne ambicje, ale wygląda jak stare M M O połączone z amerykańskim serialem dla nastolatków w klimacie fantasy, gdzie żadna z postaci zdaje się nie być osadzona w świecie, w którym przebywa. Absurdy fabularne gonią absurdy, a zakończenia, co ciekawe, są dwa, ale jedno z nich zostało tam upchnięte dosłownie na siłę kolanem i to niestety widać, biorąc pod uwagę, że ukończyłam to zakończenie i trwało jakieś sześć sekund. Główna bohaterka Frey jest raz arogancka, a raz jest bohaterką ludu. Nie przechodzi absolutnie żadnej przemiany i ciężko w nią w ogóle uwierzyć, a co dopiero polubić. Tak samo ciężko jak w ten pusty świat, w którym dosłownie nic się nie dzieje. A kiedy rozmawiamy z naszym towarzyszem Bransoletą, zwyczajem starych gier, nie możemy się poruszać. Kto to widział w grze z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Sama fabuła gry trwa może około dwunastu godzin i możecie ją ukończyć zupełnie nie przejmując się rozwijaniem magii. Ja się od pewnego momentu po prostu już nie starałam i tak pokonałam finałowego bossa, chociaż grałam na tak zwanym normalu. Na koniec mała pochwała za projekty postaci Tant, z którymi walczy Frey. Wociuchy to mają one absurdalne, ale za to bardzo kostiumowe i ciekawe, więc jeżeli szukacie jakiegoś naprawdę imponującego projektu do cosplayu, to myślę, że jest to odpowiednie miejsce. Inna kwestia, że budżet poszedł na tanty, a nie na naszą główną bohaterkę, bo jej ciuszek jest po prostu bardzo nieciekawy.
You're special.
Na sam koniec ponownie minus za nieudolne skopiowanie sceny z Czarodziejki z Księżyca. Tego się ludziom nie robi. Podsumowując, jestem rozczarowana. Forspoken świetnie się zapowiadało na trailerach, walka wygląda bardzo dobrze, niestety wszystko to, co jest wokół tej walki, jest nudne. Ta gra nie przekonuje mnie w ogóle w żadnym stopniu do tego, żeby odpalić ją kiedykolwiek jeszcze raz. Niestety nie mogę Wam jej polecić, jeżeli lubicie jakieś naprawdę fajne, interesujące i intensywne gry o magii. Natomiast na koniec najważniejsze pytanie, jaka jest Wasza opinia na temat gry Forspoken? Czy mieliście okazję zagrać w ten tytuł? Czy zgadzacie się ze mną? Czy być może nie zgadzacie się zupełnie? Czy było coś, co Wam się szczególnie podobało, a mnie się nie podobało? Komentarze są Wasze, chętnie z Wami porozmawiam. Natomiast na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że recenzja się Wam podobała. A jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze raz przy okazji kolejnej recenzji. Ale pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, pamiętajcie, aby zagrać sobie coś fajnego, coś magicznego. Pa!
Elef, this is the girl Olivia was talking about.
The, the amazing girl?
Oh, come on. I wouldn't go that far.